Na początku roku wstawiłem film, w którym pokazuję, jak przechowuję paliwo, zarówno ropę, jak i benzynę. Jedno i drugie paliwo kupuję w okresie zimowym, kiedy mają skład ułatwiający rozruch silnika właśnie przy niskich temperaturach. Staram się kupować na takich troszkę lepszych stacjach, żeby jednak te paliwo długo przechowywane nie uległo tam jakiejś zepsuciu. No generalnie to jest albo Shell, albo dawny Statoil, teraz to chyba jest Circle albo coś takiego. Do ropy dodaję co najwyżej takie ułatwiacze startu w zimnych temperaturach, tego, tego typu rzeczy, czyli tak naprawdę pewnie trochę nafty. Natomiast do benzyny dodaję to, co widać na ekranie. Miałem takie pytanie tutaj w komentarzu, żeby dokładnie pokazać, co używam, więc używam dokładnie tego. Jak widać, jest to ważne bezterminowo. Ten egzemplarz ma pewnie z dwa lata. Paliwo, benzynę, konkretnie benzynę przechowuję w ten sposób najdłużej chyba trzy lata albo nawet ponad trzy lata. W ogóle bez problemów, wszystko działa, nie ma żadnych skutków ubocznych innej pracy silnika. Przynajmniej ja nie zauważyłem. Przechowuję w metalowych kanistrach. Ten szczegół też może być istotny dla długości przechowywania paliwa.